Tutaj przed chwilką za drzwiami <laughs> para. Это хорошо, это. <laughs> Nie понимаю. Siemano moi drodzy, witam serdecznie Kazachstan. Mam dzisiaj dla was dwie informacje. Jedna nieco smutna, ale za to druga bardzo dobra. Zapraszam do oglądania. Jest to mój ostatni dzień w Almatach, ale nie ostatni oczywiście w Kazachstanie. Pomalutku będę zmierzał w stronę Uzbekistanu. To jest ta dobra wiadomość, ale ta, można powiedzieć, nieco gorsza jest taka, że do Uzbekistanu nie mogę wziąć ze sobą drona. Zatem muszę go zostawić tutaj w Almatach. Teoretycznie mógłbym zaryzykować wzięcie, ale prawdopodobieństwo w ogóle, że odpalę go, jest tam niemalże zerowe, bo, bo będę w miastach, tak więc stwierdziłem, że wolę go tutaj zostawić. Poznałem bardzo sympatycznych Polaków, którzy lecą do Polski i zabiorą mi drona ze sobą. Jestem zadowolony, że opuszczam Almaty, będę jechał w innym kierunku do miejscowości, o której miejscowi mówili, że jest najniebezpieczniejsza w kraju, ale jakoś się średnio obawiam. Kurczę, ładnie tu jest, naprawdę bardzo spokojnie. Wydaje się ciekawym miastem do, do zamieszkania. To jest tak, bym powiedział, całkiem spoko, to akurat trafiłem, jak dziewczyny malują obrazy na ulicy, fajnie. Tutaj tą jedna osoba tamten budynek, a dwie osoby tutaj tą kawiarenkę. Bardzo fajnie. Pamiętajcie mordeczki, wspierajcie lokalnych artystów i kupujcie moją książkę na przywarski kropka p l, a ja idę oddać drona. Moi drodzy, oficjalnie dron oddany w dobre ręce. Spacerujemy i pomału będę się przymierzał najprawdopodobniej na Dzisiejszy nocny pociąg będę jechał po raz pierwszy w Kazachstanie pociągiem. Jestem teraz jeszcze w parku. Wracam pomału w stronę hostelu, bo dzisiaj mam nocny pociąg, który będzie jechał chyba jedenaście godzin. Tak więc z jednej strony jest mi trochę smutno, że musiałem oddać drona, ale z drugiej mówię, nie chciałem sytuacji, że po prostu mi go zabiorą na granicy i będzie później jakiś problem. Wiadomo, fajnie było polatać w Uzbekistanie, ale niestety nie można mieć wszystkiego. A ten wielki kwadratowy budynek to opera oraz teatr w Almatach. No i moi drodzy, jedziemy do Central Parku. Niemalże jak w Nowym Jorku. Patrzcie, jakie tu piękne góry. Ło, słuchajcie, niestety tego kamera nie odda, ale tam są takie piękne szczyty ośnieżone. Zobaczcie sami. Ło, coś pięknego. Ja się zawsze jaram taką naturą. Pięknie tu jest, moi drodzy. Patrzcie na to. No moi drodzy, piękny postsowiecki klimat w Central Parku. Fajnie sobie było przyjechać chociaż na chwilę pochodzić przed moim dzisiejszym pociągiem, który jest dość późno, bo o godzinie niemalże dwudziestej czwartej. Pokażę wam, jak wyglądają pociągi nocne w Kazachstanie. O, patrzcie, I love Almaty, moi drodzy. Tutaj zobaczcie, macie jeszcze statuę wielbłąda. Jakby ktoś nie wiedział, to tutaj macie również w tym kraju wielbłądy i to dość sporo. Patrzcie, jaki czort. <laughs> To jest to, o czym wam mówiłem. Piękne wzgórza, słuchajcie, dosłownie chwilę przed zachodem słońca. Jeszcze ostatnie takie minuty golden hour, gdzie pada takie ładne, złote światło. I zaraz wybieramy się do hostelu i cisnę na dworzec. No i moi drodzy, wróciłem do hostelu. Tutaj pijemy sobie herbatkę z mordeczkami z Chin.
Chinese tea.
Chinese tea, słuchajcie, koleżanka z Danii.
Yeah, yeah, yeah.
Patrzcie, taka jakaś herbatka zielona.
No Polish.
Pijemy sobie i...
Your Polish is very good.
<laughs>
<laughs> Uh, like my Chinese.
Zobaczcie. Zobaczcie tutaj.
<laughs>
Jest napisane Artur. A to Artura szklanka. Trudno.
No i dojechałem na stację, która nazywa się Ałmaty dwa. Mam za jakieś pół godziny pociąg, więc na spokojnie idę rozkminić, gdzie jest mój peron. I będziemy jechać przez kolejne jedenaście godzin aż na zachód Kazachstanu do miejscowości Szymkent. Pomyliłem się o piętnaście minut, dobrze, że przyjechałem wcześniej, bo byłaby awaria. Tutaj jest rozpiska pełna. Oczywiście wszystko jest tylko i wyłącznie w cyrylicy, cyrylicą i no nie ma nic po angielsku niestety. Привет, брат.
Здравствуйте, у вас какой вагон?
Это?
Ау, хорошо.
Это на, на Шымкент?
Шымкент?
Да?
Да, шест- шестой вагон. Да, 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 шестой вагон, четвертое место. Да, наш поезд.
Да, хорошо.
Все, заходите.
Да, спасибо.
Документы налево, налево. Налево заходите.
А, да. Moi drodzy, to jest taka jakby prywatna cela normalnie. Patrzcie, można się tu zamknąć. Nie wiem, można chyba. Są tylko dwa łóżka, jedno i drugie. Jakiegoś pana i moje. Takie, zobaczcie, nie ma dużo miejsca, ale jest nawet, patrzcie. O, proszę. Słuchajcie, ej, taka fajna kuszeteczka. A tutaj mamy toale-, toaleta? Это да? Нет. A, to nie toaleta. A, a, хорошо.
Там.
Toaleta, słuchajcie, dalej jest. Zaraz wam wszystko pokażę. Słuchajcie, nie można narzekać. Są normalnie prywatne kabiny, czajcie? Sobie bierzecie z kimś kabinę prywatną, normalnie jak pokój w hotelu. To kosztowało jakieś chyba sto czterdzieści złotych na nocnej trasie, no ale wiadomo, wtedy nie płacicie za hotel, skoro e, śpicie w takiej kabinie. Jest też, widziałem, przedział z jedzeniem. Tu jest toalet, tutaj wszystko macie, cyk, cyk, cyk. A tam dalej patrzę, darmowa woda. Ty, no nie do wiary, słuchajcie. Bardzo fajnie to jest
Есть провожающий, есть провожающий.
zrobione. Tutaj pan mówi, że zaraz chyba ruszamy. Więc słuchajcie, bez kitu chciałem wyjechać nieco później i wtedy bym nie zdążył. Ej, wodę to się można napić z Afrykala. Ciepła, zimna, słuchajcie, yerbka będzie rano robiona. Ten gościu, co ze mną jest w kabinie, nieco starszy. Miałem tylko nadzieję, że nie będzie chrapał, kurczę. Bo chciałbym się wyspać. Nie ukrywam, że jednak te prawie jedenaście godzin to fajnie byłoby chociaż na chwilę się zdrzemnąć, moi drodzy. Tak więc wow, wsiadam i odjeżdżam. Wyjechaliśmy o czasie. Słuchajcie, planowałem być tutaj yy, za dwadzieścia, bo byłem przekonany, że mój pociąg jest dwudziesta trzecia pięćdziesiąt dziewięć albo osiem, a się okazało, że jest dwudziesta trzecia czterdzieści, więc tak jakoś mi coś tknęło, żeby przyjechać parę minut wcześniej.
Ja tam farta, ale powiem wam, no komforcik naprawdę ekstra, ekstra, ekstra. Zaraz zamkniemy drzwi i do spania. Siemano mordeczki, słuchajcie. Godzina już teraz siódma, ale jest godzina szósta rano. Coś mi się śni i słyszę pu, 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 pu. Sobie myślę, kurczę, srogi sen, co tam się dzieje? Pu, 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 pu. Sobie myślę, no co jest człowieku, wiesz? Co mi się śni w tej bani? Miałem korki w uszach, maskę na oczy i to przyszedł gościu, który sprawdzał jakby bilety. No i okazało się, że ten gość pode mną, co tu spał, taki starszy pan, ma za dosłownie pięć minut wysiadać. A spał jak zabity, tak więc tutaj próbowano go zbudzić i stukano w te drzwi. Ogólnie my zamknęliśmy je na noc, to bo mówię, kurczę, nie wiem, ktoś wejdzie w nocy, wiecie, dziabnie plecak czy coś. Tak więc ja się rozbudziłem w tych korkach, około tych drzwi miałem tutaj głowę. Otwieram, mówię, to jest, tak, tak o, zaspany. I gość mówi, że ten gościu musi wstawać. Zbudzili go i wyszedł. Tak więc, moi drodzy, dla mnie jeszcze zostało, dla mnie jeszcze zostało, to nie jest chyba poprawne, cztery godziny chyba jeszcze, niecałe. To trzy, trzy godzinki. I będziemy, słuchajcie, w Szymkencie. Patrzcie, jakie widoczki. Słuchajcie, to jest nawet taki specjalny stojak na telefon, żeby robić materiał wideo. Krz, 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 krz. Patrzcie na to. Wow. Pięknie. Te mordeczki przez noc to my chyba dojechaliśmy do Szczecina, port centralny. <laughs> A tak na poważnie to już niemalże jesteśmy w Szymkencie. Tutaj przed chwilką za drzwiami <laughs> para cieszyła się prywatnym pokojem, ale tylko chyba trzy sekundy było słychać. <laughs> Moi drodzy, trzeba dojechać jeszcze piętnaście minut i następnie do hostelu i trochę pozwiedzać, co jest w tym Szymkencie. Szymkent. Szymkent, moi drodzy. Ja chyba jestem. No i moi drodzy, witamy oficjalnie w Taszkencie. No i moi drodzy, jedziemy sobie taksówką zgadaną za dziewięć złotych chyba tutaj z panem. Autobus pojechałby taniej, wiadomo, że jedzie taniej, a fura mnie pali. Ale nie znam rozkładu i według Google nie pokazuje. Jest taka, ma-, jest taka aplikacja, mapa, która nazywa się dwa G I S, ale nie mogłem jej zainstalować w żaden sposób. Również też nie mam żadnej aplikacji typu Yandex, żeby zamówić, można powiedzieć, tak zwanego Ubera, ale to taka normalna cena, bym powiedział dziewięć złotych. Godzinę pokazywało mi z buta, tak więc jedziemy tutaj, zobaczcie, stara fura i pojechali do Szymkientu, moi drodzy. Nie wiadomo po co. Goście sobie postawili furę dwie na środku skrzyżowania i... A, dobra, zderzyli się. Myślałem, że postawili i se poszli, no ale stoją i zrobiły się korki. Patrzcie na to, hostel w galerii handlowej normalnie. Wchodzicie sobie do budynku, jest nic innego jak galeria. Idziecie sobie spacerkiem i macie hostel. Nie do wiary. Patrzcie, czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Zatem jeszcze raz mogę was oficjalnie powitać z gorącego Szymkientu. Tutaj jest napisane cyrylicą właśnie Szymkent. Pytając lokalnych mieszkańców, pytając lokalnych, w mieście podobno nic nie ma, a sprawdzając internet, atrakcją jest, słuchajcie, ten tulipan. Pewnie was ciekawi zatem, po co tu przyjechałem. Teoretycznie mogłem bezpośrednio pojechać do Uzbekistanu. Jest młoda godzina, dopiero co wyszedłem z pociągu, słuchajcie, po godzinie dziesiątej rano, więc na spokojnie mogłem sobie pojechać do Taszkentu, ale stwierdziłem, że jak jestem w Kazachstanie, chciałbym zobaczyć jeszcze jedno inne miasto poza Almatami. Moi drodzy, milion mieszkańców tutaj. Również etnicznie tutaj są nieco inni ludzie, ponieważ w prawie siedemdziesięciu procentach Kazachowie, a w tych większych miastach typu Ałmaty czy Astana jest bardzo dużo Rosjan. A, więc to jest takie, można powiedzieć, wymieszane towarzystwo. Tutaj są Kazachowie oraz Uzbekowie, ponieważ jesteśmy bardzo blisko granicy. Jak pytałem koleżanki z Kazachstanu, powiedziała do mnie tak: Szymkent, niebezpiecznie, nic nie ma, Ale tanio przynajmniej. Na dobrą sprawę ten hostel tutaj, jeden z tańszych, jest droższy od tego, który miałem w Astanie. pięćdziesiąt złotych za dobę. Idziemy na śniadanko. Ja czasami odwiedzam miasta, miejsca, które niekoniecznie są jakoś popularne. Ludzie nawołują, żeby zwiedzać. Po prostu jeżdżę do miejsc, które są inne i często bardziej widać lokalne życie, nie tylko i wyłącznie turystów. Tak więc tutaj sobie pozwiedzamy nieco. Jeden dzień powinno wystarczyć. Tutaj, moi drodzy, poszedłem do knajpki, gdzie to miało być jakieś śniadanko, ale stwierdziłem, że już prawie pora obiadowa, więc zamówiłem sobie kurczaka oraz lemoniadę. Oczywiście nikt nie mówi w języku angielskim, więc się pokazuje po prostu palcem na menu. Ale jest faktycznie tanio. Smacznego. Wydaje mi się, że w porównaniu z Almatami to Szymkent jest zdecydowanie mniej rozwiniętym miastem i takim, bym powiedział, bardziej tradycjonalnym, ale nadal nie czaję tych angielskich budek telefonicznych. A tak serio porównując na przykład Kirgistan, który jest obok, to o wiele więcej osób ubranych w takie właśnie tradycyjne stroje, jakieś czapki, takie, mówię, bardzo, bardzo lokalne. A tutaj przez pobyt ponadtygodniowy, dziesięć dni już chyba, spotkałem wczoraj jednego gościa, który miał taką, wiecie, tradycyjną czapkę i taki cały strój. A tak poza tym, takie bym powiedział, mówię, mocno zmodernizowane i społeczeństwo, i budynki, to wszystko już gdzieś tam idzie w tą stronę nowoczesności, jak tego a, klimatu tradycyjnego. No ale okej. Dodatkowo również trafiłem na deptak, który jest taki, można powiedzieć, polecany, aby tutaj przyjść wieczorem, ponieważ te parasolki powinny ładnie świecić. Wydawało mi się też, że tu będzie więcej takich uzbeckich kontrastów, z racji, że jesteśmy pod samą granicą. Dosłownie można powiedzieć rzut beretem. Tutaj macie opcję zrobienia sobie zdjęcia w jurcie na placu takim centralnym, na deptaku. Tutaj w Szymkencie mieszka około miliona mieszkańców, ogólnie w całym kraju. W Kazachstanie dziewiętnaście milionów. Wydawałoby się, że to jest dużo, ale jeżeli chodzi o powierzchnię, to kraj jest, słuchajcie, dziewięć razy większy od Polski, więc No, słuchajcie, olbrzymi kraj. Jeden z, można powiedzieć, najrzadziej zaludniony na kilometr kwadratowy, a chyba w pierwszej dziesiątce na świecie. Udało mi się zrobić check-in. Całkiem spoko, pokoik normalny, nic zwariowanego. Pięć dyszek i można zwiedzać.
Содан бересіз.
Poznałem gościa w hostelu
Is Guyru lagman for you.
i nawija po kazachsku, słuchajcie.
Guyru lagman. I recommend that.
Dobry gość. Pyk, zawracanie na, słuchajcie, skrzyżowaniu na ulicy. Dobre czorty. Słuchajcie, obiadek zjedzony. Sorry, że wam nie pokazałem, ale byłem tak głodny po drzemce, że od razu zjadłem. I właśnie dzwonimy zapytać o autobus, ponieważ okazało się, że z tej stacji, w której kiedyś odjeżdżały autobusy, już nie jeżdżą. Zastanawiałem się, jak to wygląda <laughs> w tej galerii handlowej. Wszystko jest tak jakby niemalże po prostu zasłonięte. Tutaj jest wejście do hostelu. Sama galeria jest normalnie otwarta, no bo trzeba wejść do tego hostelu, no ale dziwne uczucie. Słuchajcie, kiedyś pracowałem w galerii handlowej, więc przychodziłem, jak jeszcze wszystkie sklepy były otwarte. Zobaczcie, cyk, kubeczek, kawkę sobie można zrobić, słuchajcie, po godzinach. Śmiesznie tutaj w tym Szymkencie. Szymkent wydaje się bardzo spokojnym miastem, który do zaoferowania, tak jak mówiłem wcześniej, najwięcej nie ma. Z reguły jak ludzie mówią, że nic nie ma w danym mieście, to i tak da radę w cudzysłowie coś urwać z tego i znaleźć coś, co będzie ciekawe. Ale tutaj w Szymkencie faktycznie nie ma nic. I poznałem też tu dwie osoby w hostelu, które tutaj studiują i mieszkają, powiedzieli mi to samo. Dodatkowo bardzo, bardzo ważna informacja dla wszystkich osób, które zechciałyby się wybierać z Szymkentu do Uzbekistanu, a pewnie takie osoby tu się znajdą. Wyczytałem w internecie, że znajduje się tutaj w centrum miasta stacja, słuchajcie, o nazwie Autowoksal Szymkent. To jest główna stacja, jakieś trzydzieści parę minut stąd. Do roku dwa tysiące dwudziestego tam odjeżdżały autobusy do Taszkentu. Od dwa tysiące dwudziestego anulowali, słuchajcie, to połączenie i w internecie wyczytałem następujące informacje. W ogóle trzeba zacząć od tego, że ja już byłem niemalże w trasie, żeby tam, mówię, dobra, idę już, wychodzę. I gościu mi mówi, nie, ale tam chyba nie ma autobusów. Ja mówię, jak to nie ma? Przecież wszędzie w necie napisane, że są.
I tak zacząłem czytać, okazało się, że faktycznie nie ma. No i informacje były podane następujące. Wszystkie blogi kierowały mnie na drugą stację, osiem kilometrów za miasto, czyli stację, słuchajcie, Beksian. I zadzwoniłem tam. Okazało się, że stąd również nie jeżdżą autobusy. Tak więc jest bardzo dużo sprzecznych informacji w internecie. Też mało brakowało, żebym wsiadł w taksówkę i tam pojechał. Słuchajcie, osiem kilometrów w jedną, osiem kilometrów w drugą, no to nie jest tak mało. Moi drodzy, na kolację będę ryzykował z pizzą. Miejmy nadzieję, że będzie smaczna. Tak wygląda taka, wiecie, to zwykła taka, bym powiedział, nie tyle polska, to taka po prostu, no taka niewypieczona, że tak powiem, w dobrym piecu, na dobrym cieście, no ale miejmy nadzieję, że będzie ok. A ja wam mówię, o co chodzi już z tą stacją autobusową. Zagadali się. Słuchajcie. A co z tą stacją? Powiedzieli mi, że jest trzecia stacja. No ja już sobie myślę, kurczę, tu jedna, tu druga, tu trzecia. Okazało się, najpierw mówią, że jeździ co godzinę, później ten autobus jeździ do Uzbekistanu e, trzy razy w ciągu dnia, o godzinie ósmej, dziesiątej, ósmej, trzynastej, osiemnastej. Sobie myślę, kurczę, to nie wiem. Na drugiej stronie
Кола зеро нет.
nie, kola zero.
Просто Кока-кола.
A хорошо, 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 da.
Просто Кока-кола. Все?
<laughs> Nie mają coli zero. No i w innych, słuchajcie, stronach, że o siódmej, później, że o dziesiątej, myślę, skomplikowane. Słuchajcie, koniec końców okazało się, że w hostelu mają kontakt do taksówkarza, który jeździ codziennie z ludźmi na granicę i kasuje ich dwadzieścia złotych. W sensie za osobę. Ja sobie myślę, autobus kosztuje tyle samo, bo nawet autobus kosztuje, słuchajcie, więcej i jedzie dłużej, więc sobie myślę, bezpośrednio z ludźmi będziemy, słuchajcie, jutro już jechać na granicę, to będziecie mieli w kolejnym odcinku. A ja czekam na pizzę. Przyszła pani, dała mi dwie kole, mówi, że... A, eto, eto, eto nie, хорошо.
Это подарок просто так.
Bo eto, et, <laughs> eto, da, eto хорошо, eto. <laughs> Nie понимаю. No i moi drodzy, taka pizzenka, bym powiedział, dwie dyszki, złotóweczek. Wygląda całkiem okej, smacznego. Idę jeszcze raz przejść się deptakiem, no ale niestety środek tygodnia, więc chyba raczej za wiele nie będzie. Faktycznie dopiero teraz zaczyna jakoś wyglądać. Ludzie powychodzili, ale mówię, tłumów nie ma, bo jest wtorek. Ej, ale tego to się w sumie nie spodziewałem. Ale faza, co?
Болды, Бекзатты ма?
Załadowałem, słuchajcie, kilka razy, mnie teraz boli nadgarstek. Mordeczki, wróciłem do hostelu. Stwierdzam faktycznie, że w samej miejscowości Szymkent za wiele się nie dzieje, ale cieszy mnie to, że mogłem tutaj po prostu przyjechać, zobaczyć inne miasto. Jeżeli chodzi o Kazachstan, widziałem Ałmaty, wioskę Saty, Saty, Ałmaty, a raz, dwa, trzy jeziora, co mogliście widzieć na poprzednich odcinkach, a trzy kaniony i teraz miejscowość Szymkent. Miałem jeszcze takie dwa dni, gdzie po prostu pracowałem cały czas, bo w planach ogólnie pojechanie do Chin. Taki był główny plan, ale nie dostałem wizy. Wszyscy trąbili, że o, Chiny otwarte, Chiny otwarte. Najłatwiej latać na przykład do, do Pekinu albo do takich większych miast i to ogarnąć. Próbowałem właśnie przejechać lądem, udałem się do ambasady chińskiej, dzwoniłem również, dostałem trzy numery do pośredników. Okazało się, że mm, sorry mister, ale nie mając y, rezydentury z Kazachstanu nie otrzymam wizy do Chin. Chciałem wjechać do pierwszej prowincji Xinjiang, tutaj zaraz przy Kazachstanie, trzy godziny od Ałmaty. Nie udało się. E, tak czy siak jestem zadowolony z Kazachstanu, słuchajcie, około dwanaście dni, coś koło tego. Bardzo spoko. E, jadę już do Uzbekistanu, to będzie kolejny kraj, słuchajcie. Tam również mam nadzieję, że powinno być fajnie, już czuję, że jest gorąco. Ogólnie co, Kazachstan olbrzymi kraj, słuchajcie, dziewiąty na świecie, więc to jest naprawdę olbrzymi, olbrzymi kraj. Żeby go zwiedzić całego, to moglibyście siedzieć pewnie z pół roku albo rok i byście nie zobaczyli. Tak więc z tego miejsca chciałbym z wami się pożegnać, pozdrawiam was serdecznie. Dajcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję, lecimy po sto koła, słuchajcie, kupujcie moją nową książkę na przywarski kropka p l i oglądajcie regularnie filmy. Do zobaczyska, na razie.
I hear thunder, I hear lightning, I hear wonders, and everybody wanna go, but no one really cares to know. I see marvels, I see titans, and some troubles that everybody has to face, that no one really can erase. And they hide away from me.